Święci błogosławieni, ej, to byli ludzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, siostry i bracia. Po zakończeniu obchodów Wielkiego Jubileuszu dwa tysiące Główny Komitet Roku Świętego, w którym pracowałem, został rozwiązany i prawie na rok stałem się bezrobotnym. W oczekiwaniu na nowe miejsce pracy w Watykanie wyjechałem do Francji, aby w katedrze Notre Dame pomagać w spowiedzi i w obsługiwaniu pielgrzymów i turystów. Posługę duszpasterską w tym wyjątkowym miejscu pełniłem aż do jesieni dwa tysiące pierwszego roku. Przez ten czas miałem okazję poznać dobrze słynną na cały świat katedrę i mogłem podziwiać wszystkie eksponaty, obrazy, rzeźby i figury zarówno wewnątrz, jak i zewnątrz świątyni. Na początku dwudziestego pierwszego wieku, pamiętam, każdego dnia katedrę Notre Dame odwiedzało około pięćdziesięciu tysięcy turystów. Któregoś dnia moją uwagę przykuła figurka świętego, który trzyma swoją ściętą głowę. Podczas posiłku poprosiłem księdza rektora o wyjaśnienie i dowiedziałem się, że święty bez głowy to nie byle kto, bo pierwszy biskup Paryża i patron Francji, Saint Denis, czyli święty Dionizy. Niestety nie wiemy zbyt wiele o jego biografii. Nie ocalały do naszych czasów dokumenty, które pozwalałyby na odtworzenie losów świętego Dionizego. Jedynym źródłem, które przekazuje dzieje ewangelizacji Galii, dzisiejszej Francji, jest Historia Franków, napisana przez świętego Grzegorza z Tours, żyjącego w szóstym wieku. Według tego opisu Dionizy urodził się i wychował we Włoszech. Około dwieście pięćdziesiątego roku został wysłany przez papieża świętego Fabiana z kilkoma towarzyszami do Galii, aby krzewić tam chrześcijaństwo i zakładać pierwsze kościoły. Dionizy zapuścił się śmiało w głąb kraju i dotarł do miejsca zwanego Lutetia Parisiorum, gdzie dziś znajduje się Paryż. Stąd roznosił wraz z kilku wiernymi towarzyszami światło wiary do odległych okolic. Założył pierwszy kościół w Paryżu na cześć Świętej Trójcy i nawrócił mnóstwo pogan do religii Chrystusowej. W pracy pomagali mu kapłan Rustyk i diakon Eleuteriusz.
Przybycie wysłanników papieża zbiegło się niestety z coraz mocniejszymi prześladowaniami chrześcijan, jakie nastąpiły za panowania cesarza Waleriana. Misja świątobliwych mężów była tak owocna, iż kapłani pogańscy zaczęli tracić zwolenników. Podszepnęli więc gubernatorowi rzymskiemu, aby uwięził misjonarzy i skazał ich na śmierć. Gdy Dionizy nie chciał pokłonić się bożkom, wielkorządca kazał go bić rózgami i przypiekać na ogniu. Męczennik zniósł jednak spokojnie te katusze. Potem wielkorządca kazał go wrzucić do cuchnącego lochu, a po kilku dniach rozkazał rzucić na pożarcie lwom. Gdy zwierzęta wypuszczono z klatek, Dionizy uczynił znak Krzyża Świętego i lwy pokładły się u jego nóg, wskutek czego skazano go na ścięcie mieczem. Na miejsce egzekucji wybrano najwyższe wzgórze Paryża. Dionizy i jego towarzysze zostali ścięci około dwieście pięćdziesiątego ósmego roku na wzgórzu, które od ich śmierci nosiło miano Mons Martyrium, czyli Wzgórze Męczenników. Dziś miejsce to nazywa się Montmartre z ogromną bazyliką Sacré-Cœur górującą nad Paryżem. Legenda mówi, że na miejscu śmierci Dionizego i towarzyszy zgromadził się wielki tłum, by obejrzeć to wydarzenie. W chwili, gdy odcięta głowa Dionizego upadła na ziemię, jego martwe już ciało podniosło leżącą na ziemi głowę i trzymając ją przed sobą, przeszło triumfalnie pośród oniemiałego tłumu. Po przebyciu około dziesięciu kilometrów Dionizy, otoczony chórem śpiewających aniołów, dotarł do miasta, które dzisiaj nazywane jest Saint-Denis, i tam oddał głowę w ręce nawróconej przez siebie kobiety Katulli. Potem padł martwy na ziemię. Katulla z wielką radością zabrała głowę męczennika i pochowała ją wraz z ciałem na miejscu zwanym odtąd od jej imienia Vicus Catulliacus. Historia ta została potwierdzona przez wielu świadków. Nad grobem Dionizego wierni wystawili drewnianą kaplicę. W późniejszych czasach za staraniem świętej Genowefy zbudowano w miejscu kaplicy kościół nawiedzany przez licznych pielgrzymów. Bardzo wcześnie zaczęto budować kościoły ku czci świętego Dionizego, zwłaszcza na północ od Paryża, gdzie było domniemane miejsce jego pochówku. Około roku sześćset dwudziestego czwartego król Dagobert ufundował tam opactwo benedyktyńskie, które przyczyniło się walnie do rozsławienia świętego. Tam też zaczęto głosić, że Dionizy był uczniem apostolskim.
Gdy w roku osiemset dwudziestym siódmym opat Hilduin przetłumaczył na łacinę pisma pseudo-Dionizego, teza o apostolskości patrona znalazła swe nowe, zdałoby się niewzruszone uzasadnienie i stała się obowiązującą na kilka stuleci. Podważano ją wielokrotnie, mimo to przetrwała ona do końca dziewiętnastego wieku. W miejscu pochówku świętego Dionizego spoczęły szczątki prawie wszystkich królów aż do Ludwika siedemnastego, jedynie serce królewskie, i Ludwika osiemnastego, pochowanego już w okresie restauracji dynastii Bourbonów. W czasie rewolucji francuskiej miała miejsce bezprzykładna profanacja dokonana przez rewolucjonistów, którzy otwarli wszystkie grobowce królewskie, a kości monarchów wrzucili do dwóch rowów obok bazyliki, zalewając je wapnem i zasypując ziemią. Kult świętego Dionizego w średniowiecznej Galii porównywalny jest z kultem świętego Stanisława w Polsce. Jego wspomnienie liturgiczne obchodzone jest dziewiątego października razem z towarzyszami Rustykiem i Eleuteriuszem. Ślady kultu tego świętego odnajdujemy również bardzo wcześnie na ziemiach polskich. Święty Dionizy jest często wzywany przez osoby cierpiące na bóle głowy i migreny. Należy do tak zwanych czternastu świętych wspomożycieli, których wstawiennictwo u Boga Kościół katolicki uznał za wyjątkowo skuteczne, szczególnie w wypadku chorób. Wśród świętych wspomożycieli, oprócz świętego Dionizego, są między innymi święty Krzysztof, patron podróżnych i kierowców, przedstawiany z Dzieciątkiem Jezus, święta Katarzyna Aleksandryjska, patronka od bólu gardła i głowy, święta Małgorzata z Antiochii Pizydyjskiej, chroniąca od bólów porodowych, czy święty Idzi, patron trudnej spowiedzi. Francuzi lubią opowiadać, że tam, gdzie leżała głowa świętego Dionizego, dziś wznosi się Stade de France, stadion główny Francji. Tam właśnie odbył się mecz finałowy Mistrzostw Świata w piłce nożnej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Spotkały się w nim reprezentacja Francji, gospodarze turnieju, z reprezentacją Brazylii, obrońcy tytułu. Mistrzostwo Świata po raz pierwszy w historii zdobyli wtedy Francuzi, którzy pokonali Brazylijczyków trzy do zera. Pod koniec dziewiętnastego wieku ojciec Prokop Leszczyński, kapucyn, opublikował Żywoty świętych pańskich na wszystkie dni roku. W życiorysie świętego Dionizego przypomniał lekcję wiary w zmartwychwstanie ciał, tak ważną dla chrześcijan, że apostoł narodów twierdzi, iż bez niej próżna jest nasza wiara.
Cud zmartwychwstania ukazał wszechmoc Boga, który w dzień ostateczny wzbudzi z martwych wszystkich ludzi wszystkich wieków, aby ogłosić wieczny wyrok zbawienia lub potępienia. Jezus Chrystus jest rękojmią odkupienia rodzaju ludzkiego, tak jak Adam przedstawicielem człowieka grzesznego. Jak z winy Adama wszyscy ludzie padli łupem śmierci, tak przez zasługi Chrystusa odzyskali życie wiekuiste. Chrystus przez swoją śmierć i zmartwychwstanie odniósł zwycięstwo nad śmiercią. Jeśli Chrystus, który jest głową Kościoła, zmartwychwstał, zmartwychwstaną też wierzący w Niego. Dlatego apostołowie i głosiciele wiary w pierwszych wiekach uważali naukę o zmartwychwstaniu Chrystusa Pana za jedną z najważniejszych prawd wiary. Nauka ta przyczyniła się do szybkiego rozkrzewienia chrześcijaństwa w świecie. Pierwsi chrześcijanie uważali śmierć za sen, a groby nazywali miejscami spoczynku. W grobach śpią ciała zmarłych aż do dnia, w którym wzbudzi je słowo wszechmocnego Boga. Ten, który nas stworzył z niczego, będzie w stanie przywrócić ciało w proch obrócone i ożywić je duszą. Warto się zastanowić nad własnymi wyborami życiowymi, apeluje w swoim dziele ojciec Prokop Leszczyński. Przebudzenie tych, którzy ciała używali w celach grzesznych i pobłażali żądzom, będzie straszne. Nie mają się czego obawiać natomiast sprawiedliwi. W ich przypadku z radością połączy się dusza z ciałem, które służyło na chwałę Boga i które pozostało czyste i niepokalane. Przez wstawiennictwo świętego Dionizego prośmy o łaskę zbawienia dla nas samych i dla naszych bliskich. Boże, Ty wysłałeś świętego Dionizego i jego towarzyszy, aby głosili poganom Twoją Ewangelię i dałeś im niewzruszoną stałość w męczeństwie. Spraw, abyśmy za ich przykładem mądrze oceniali doczesne powodzenie i nie bali się żadnych przeciwności. Amen.